No, hejka, hejka, kochani, witam Was ponownie mile i serdecznie. Ponownie nad wodą. Tylko że dzisiaj akurat mogę zdradzić, że dzisiaj jest sobota, ponieważ jutro obstawiamy z naszego koła zawody dla dzieci. Także dzisiaj musiałem się niestety w sobotę wybrać. Dzisiaj, kochani, jak widzicie za mną tutaj, jestem nad stawami Fordon. No tak jakoś mnie czknęło. Mówię, zobaczę, przejadę się, co tutaj w trawie, a raczej we wodzie piszczy. Dzisiaj będę połapał wędką teleskopową, tak zwanego telefloat, ale będę miał wędkę uzbrojoną w waglera. Także będę chciał dzisiaj dosyć daleko, jak tam widzicie, tam nie wiem, czy będziecie widzieć, o, tam są takie lilie i pod te lilie będę chciał wrzucać. Co dzisiaj będę chciał złapać? Ryby. Przede wszystkim ryby. Jakieś ładne, piękne, duże ryby. A jak się nie uda, to chociaż żeby brała ta drobnica, zabawa będzie. Dobrze, kochani, ja już tutaj się rozpakowywuję. Trochę widać, że kropie deszczyk.
Urabiam zanętkę. Muszę jeszcze przede wszystkim wyważyć spławik, ponieważ wagler, jak wiecie, jest dosyć długi i nie miałem technicznie możliwości wyważenia w domu. Także pozostaje mi wyważyć spławik na miejscu. Dobrze, kochani, nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka. No dobrze, kochani, jak to już widzicie, już jestem tak prawie gotowy, tylko oprócz jeszcze muszę zanętkę przesiać, zakarmić i już się będzie można delektować, tylko że jest mały problemik, bo niestety drzewa, zwisające gałęzie utrudniają wyrzut, a ja mam zestaw na stałe, ten patencik, który widzieliście, a dosyć jest, powiem, że jest dosyć głęboko, ponad 2 metry i nie ma możliwości wyrzutu daleko. Także dzisiaj będę łowił waglerkiem na taką odległość, na którą będę mógł zarzucić, czyli nie wiem, no może 10, 15 metrze. Tylko mam nadzieję, że coś złapię. Dobrze, kochani, ja jeszcze Poczekam, aż zanętka dojdzie, przesieje, zakarmię i będziemy łowić. A tymczasem, zanim to nastąpi, napijemy się kawki. No dobrze, kochani, już zanętę rozrobiłem. Oczywiście jak się sprawdzi, to podam, co użyłem do tej zanęty, a z robactwa dołożyłem już teraz naprawdę utopione rubisy i kastery, na które zakładam najpierw dwa kastery na haczyk i zaczynam od kastera. Dobrze, kochani, to nęcimy. Tradycyjnie, kochani, 10 kul. Nie, jakby powiedzieć, ją trochę jakby ją nie domoczyłem, bo chcę, żeby ona spadając na dnie się pięknie rozściełała. To widać, jak pięknie pracuje bąbelkami. Mam nadzieję, że piękne ryby wejdą. Dobra, to poczekamy na pierwsze branie. No nic, kochani, co ja mogę powiedzieć? Nic nie będę mówił, po prostu to jest totalne dno i wodorosty, żeby nie mieć od rana ani brania. A jest godzina, żeby was nie skłamać, za 25 11. Ani brania. Kochani, czy wy słyszycie to? Te huki? Posłuchajcie. O. I to tak od samego rana, chyba od samej piątej czy godziny szóstej. I jak to ma ryba brać, to jest non-stop straszona ta ryba tymi hukami. Na kastera nic, na rubisa nic. Jeżeli na rubisa nic nie bierze, to niestety, kochani, nic nie bierze dzisiaj w danym dniu. Był jeden też gościu tam z tyłu za mną, za plecami, też ani brania. Myślę, że dwa brania miał. Tak twierdzi.
A ja ani brania, ani brania, kompletnie nic. Już całą zanętę wywaliłem. Nic, kompletnie nic, ani brania. Nie wiem, co się stało. Dno wodorosty. No i tak od samego rana. Słuchajcie, no od samego rana. No przecież to idzie i obsa dostać. Jak ta ryba ma brać, jak ona jest non-stop straszona. Ten dzisiejszy czas umilił mi Irek, który dosyć długo ze mną tutaj był. Porozmawialiśmy o sprawach wędkarskich. Trochę mi przedstawił inne miejsca też fajne, bo ponieważ tutaj u góry, ja wam później pokażę, u góry, no nie mam możliwości zarzucenia dalej. Zwisające gałęzie mi przeszkadzają. Pokazał, opowiedział mi też o innych łowiskach. Także niedługo się urlop zbliża. Sprawdzimy. A ja nie wiem, czy powoli się nie zwijać, bo i tak dzisiaj nic z tego nie wyjdzie, czy poczekamy, może jakaś jedna ślepa się uda. Słoneczko ładnie wyszło, dosyć ciepło jest. Jeszcze poczekamy. Chyba że się wkurzę i się zwiniemy. A naprawdę dzisiaj w sobotę takiego tu pecha miałem, że wpadłem jednym kaloszem do wody, żyłkę urwałem. No niestety nie jest dane mi w sobotę łowić.
Pamiętacie, jak w Kusowie tak samo byłem na jednym miejscu, byłem w jednym miejscu, gdzie woda, nie wiem, może z 30 cm miała, łowiłem tam chyba z godzinkę, dwie i przeniosłem się na inne miejsce i tam połapałem. Tutaj też mógłbym, tylko że po prostu nie mam tu samochodu za dupą. Musiałbym to wszystko pakować, rozpakowywać. Nie chce mi się. Nie chce mi się i nie chce mi się. No trudno, no nie zawsze się wraca z rybą. Ale naprawdę nie wiem, co tu się stało. No, żeście widzieli w poprzednich moich filmikach, jak tutaj ładnie się fajno połowiło tej drobnicy, bo drobnicy, ale połowiło. A teraz no nawet nie chcę głupi malutki krąpik, albo nawet uklejka. No nie chcę, kompletnie nie chcę nic. Nie wiem, co jest przyczyną. Zanęta, przynęta, zestaw. Nie wiem, kompletnie nie wiem. No przecież to się łapało, to się łapało. Takie same zestawy robię, nic nie zmieniam. Nie wiem, kochani, naprawdę nie wiem, co tu się stało. No dobrze, kochani, dobrze, kochani, no jak sami zaraz tu usłyszycie ponownie. Cały czas tak są wystrzały, huki, że naprawdę ryba nie chce brać, że nie ma co w ogóle siedzieć, bez sensu to jest tutaj siedzenie. No niestety, o, słyszeliście, no niestety, no i też tak bywa. Dobrze, kochani, sorry, dzisiaj totalna, kompletna porażka. Ale dzięki, że żeście byli. Za tydzień zapraszam Was na zawody. Mam nadzieję, że tam się wyłowię. Hejka!